Cześć, to Sławek. Okulary, bo właśnie 5 godzin mnie czeka, więc i książkę sobie wziąłem. W pociągu zmierzam do Kołobrzegu. Celem Parsęta i trocie. Ciekawe, czy tym razem uda mi się otworzyć sezon, chociażby taką rybką. Na pewno trafię do sklepu wędkarskiego, na pewno w sklepie wędkarskim dowiem się, jak powinienem się na taką wyprawę przygotować i oczywiście strategia. Strategia, miejscówki i tak dalej, i tak dalej. Pewne rzeczy na pewno Wam zdradzę, pewnych pewnie nie będę mógł zdradzić, dowiem się gdzieś może, mam nadzieję przynajmniej, w tajemnicy. Miejscówki generalnie są znane, natomiast to, co najważniejsze w trociach jest, to oprócz wytrwałości, cierpliwości, no ryba w rzece. Powiało w tym tygodniu, dzisiaj też wieje. Podobno jakieś srebrniaki się pojawiły, więc ruszam. Czwartek, normalnie byłbym w pracy, a jadę na ryby. Tup, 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 tup. Kto powiedział, że będzie łatwo? Ale na trocie droga przez wysiłek musi być. Godzina otwarcia tutaj. Proszę bardzo, już niedługo bym się spóźnił.
No, jestem. Jestem w sklepie wędkarskim. Nie widać tutaj na obrazie zbyt dużo ludzi, ale taka pora jest, że się nie dziwię. Wieje tak, że nie chciałoby się wyściubić nosa. Zresztą widzieliście sami nad morzem i nad rzeką. Bardzo dużo przynęt, które widzę, to są ewidentnie przynęty, które są pod trocie. Tak przynajmniej zakładam. <laughs> Weź mi jakieś agrafki i ten.
Agrafki, ale to na troć, tak?
No tak, oczywiście.
No, ja przede wszystkim polecam klientom agrafki, które są większych rozmiarów, ze względu, że wielu klientów używa odczepiaczy, a jednak odczepiacze potrzebują dużego krętlika, dużych agrafek. Tutaj w Dragonie jest to akurat rozmiar 4 lub 10. Ze względu na duży łuk kolankowy, po to, żeby przynęta lepiej pracowała i po to, że w razie odczepiacza, jeżeli ktoś używa, to po prostu, żeby było zacisk tutaj na agrafce, na krętliku, żeby odczepiacz, tak jak jest zbudowany, miał za co złapać i odczepić przynętę.
Mhm.
Wielu klientów używa odczepiaczy ręcznie robionych. Ja pokażę taki odczepiacz, który sprawdza się na Parsęcie, tak zwany żagiel. Takie coś.
Mhm.
Jest to robione przez tutejszych rzemieślników, z Karlina akurat.
Prawie jak do trollingu.
Tak, <laughs> jak piesek. Pod naporem wody, ale ten odczepiacz płynie i dochodzi nawet na drugą stronę rzeki.
Mhm. Normalnie zaczynamy zawsze od przynęt, więc zacznijmy od przynęty. Teraz mamy styczeń. Jest szansa, że wchodzą srebrniaki. Co byś polecił?
90% używam woblerów, z tego względu, że nauczyłem się na nie łowić, mam wyniki, bardzo je lubię, ale no woblery się gorzej sprzedają.
Mhm.
Najwięcej w Kołobrzegu sprzedają się wśród klientów obrotówki i wahadłówki. To naprawdę ciężko jest mi coś doradzić ze względu na to, że każdy ma swoje ulubione. Ja Wam pokażę, co ja używam i co lubię, tak?
Mhm. No dokładnie, bo każdy łowi na to, co mu daje ryby, bo tak naprawdę...
Tak jest. Przede wszystkim no, lubię woblery Kennard, tak? Bardzo model Dynamic, 7 lub 6,5 cm w zależności od głębokości wody. Lubię woblery Irka Gębskiego, bardzo piękne, bardzo dużo połowili klienci w tym roku. Dorado, Małysza. To są przynęty, które są dostępne tak naprawdę w większości sklepów. Koszt takiego woblera to jest około 25 zł. Pięknie chodzą i w zależności od tego, jaka jest woda, można sobie wybrać model mniej agresywny lub bardziej, lub też mniejszy lub większy. Wiadomo, dolna Parsęta łowi się większymi przynętami, górna Parsęta jest węższą rzeką, Ludzie używają coraz mniejszych też przynęt.
Mhm.
To
Ile zostawiasz woblerów na jednym łowieniu?
zależy, czy mam odczepiać i jaką <laughs> grubość plecionki używam. Ja używam osiemnastki, dwudziestki.
Mhm. Czyli grubo.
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 I tutaj żadna cena, mi się wydaje, nie gra roli, bo tylko grubością plecionki możemy uzyskać tą moc.
Mhm.
To są garbatki Hajduka z Białogardu.
Mhm.
To taka stara szkoła, wielu wędkarzy nawet nigdy nie widziało takich przynęt. One pracują tak niejednostajnie, ale naprawdę sprawdzają się w takich sytuacjach czasami, gdzie nic nie bierze. Wielu wędkarzy zakłada je na taką ostatnią deskę ratunku i wtedy ta przynęta troszeczkę inaczej pracuje. No i są wyniki.
Mhm. Dobra. Mamy przynętę, mamy plecionki, kołowrotek. Jak ktoś ma, to niech używa tego, co ma, ale jakby jeszcze nie miał, powiedzmy, średniego kołowrotka, to w co warto się zaopatrzyć?
Kołowrotek.
No.
Przede wszystkim rozmiarowo moje zdanie jest takie, że musi być model 4000, 5000, 3,5, 3, w zależności jaki producent, bo wielkości są różne u różnych producentów, ale przede wszystkim musi być to kołowrotek moim zdaniem, który pasuje wędkarzowi. I przede wszystkim pasować musi do wędki, bo jeżeli ktoś pójdzie z kołowrotkiem za bardzo duże pieniądze i mały model, wiadomo, że ta przekładnia jest mała, używa się przynęt mocno pracujących, jest duży nurt, to taki kołowrotek bardzo szybko można zajechać.
Jeżeli mam dobry kołowrotek szczupakowy, to powinien sobie poradzić.
Jak najbardziej, tak.
Dobra, to wędziska. Długie, krótkie, sam raz.
Taką podstawową zasadą jest to, że używa się wędek 2,90 3 metrowych. Ja osobiście używam wędek 2,90 ze względu też na mój wzrost. <laughs>
No ja będę używał 2,40.
O, właśnie.
<laughs> I to w castingu.
I to w castingu, tak. Tutaj mam wędki, duży wybór, w zależności od tego, kto lubi, jaki model wędki, jaką akcję, długość dolnika, wielkość przelotek. Każdy znajdzie coś, wybierze sobie dla siebie, tak?
A casting 3-metrowy?
Ja takich tutaj niestety nie mam.
A, no to jednak będę łowił swoim sprzętem.
<laughs> Ale pożyczę ci moją wędkę.
<laughs>
<laughs> Co jeszcze?
Kiedyś próbowałeś krokomierz sobie podłączyć? Ile tak robisz dziennie, jak masz klientów?
To tak zależy, ile pracuję. Czy siedzę, czy naprawdę pracuję uczciwie.
No nie no, jak pracujesz uczciwie. Ciekawe ile kilometrów.
No, bardzo dużo.
<laughs>
Bardzo dużo. Ten sklep ma Z 40 metrów, nie?
No, na drugą stronę pobiec i jeszcze cokolwiek zrobić. Dobra, słuchajcie, jak się spojrzy na ten sklep, można wybierać od sasa do lasa. A co tak naprawdę w trocie jest najważniejsze? Cierpliwość.
Cierpliwość i chodzenie, tak. Bycie nad wodą. No ja powiem, że rok temu byłem 6 razy na wakacje i miałem 3 ryby. Jednego dnia miałem komplet. I też miałem ryby w pierwszych rzutach, także to zasada jest być nad wodą. W domu, przed komputerem, pisząc na różnych forach internetowych, tego się nie złowi po prostu.
<laughs> Paszkwile. <laughs>
No.
Dokładnie. Dobra, jutro wybieramy się rano na trocie. Mam nadzieję, że pokażesz mi chociaż miejscówki jakieś.
Tak jest. Fajna woda, woda się podniosła.
Ciekawe. Powiem wam tak, jest taka pakamerka, taka z tyłu. Pokażę wam, co tam tak naprawdę jest. Coś ciekawego. A to nie ta. Poszedłem nie w to miejsce. Sprzętu a sprzętu. Oczywiście zanęty, bo spławikowców jak wszędzie pewnie jest dużo. I tu jest. To jest to miejsce. Zobaczcie, jaka ścianka. Reksy. Inne kołowrotki, które już pamiętam jeszcze z mojego dzieciństwa, że gdzieś kiedyś widziałem, ale używać to już nie używałem. A tutaj na Prexer. To było dokonanie. To był kołowrotek, który każdy chciał mieć w swoim czasie. Dobra, idziemy dalej.